No wiem, wiem, trochę żeście musieli poczekać na kolejną aktualizację miasteczka, ale te rzeczy trochę trwać muszą. Ja na bieżąco robię recenzję, no i muszę zebrać trochę funduszy, żeby na przykład pokupować Lego Duplo. A co z nim będziemy robić? Ano podmieniać te elementy zielone na takie duplaste, które są kompatybilne, a to nam pozwoli oszczędzić ten cenny budulec w postaci cegiełek 2x4. Tak naprawdę powinienem się o to wcześniej zatroszczyć, no bo teraz to będzie taka robota głupiego, czyli wyciąganie elementów i wkładanie tam Lego Duplo. Takie pudełko z serduszkiem, z tego co pamiętam, kosztuje katalogowo 85 zł, a w środku 80 elementów. Nie ma lekko. Wiecie co? Może ja podciągnę nieco ten blat, żebyście też widzieli, co tam z przodu się znajduje. Masa szarych elementów, trochę zielonych mniejszych, no i będziemy kombinować, o chociażby z tymi płytami, bo być może położymy je także na pagórku, ale to nie wiem. Okej, no to jeszcze szybki rzut oka na ten stolik, bo nie chcę przedłużać. Mamy tutaj zarówno kafelki, jak i powiedzmy białe elementy na przyszłość, jak będę to miasto ośnieżał, a także całkiem sporo nugatowych i takich piaskowo-zielonych, bo akurat na Bricklinku były fajne oferty i dziękuję wszystkim sprzedawcom, którzy mnie rozpoznali, którzy dorzucili jakieś gratisy, no i postaram się te wszystkie sklepy wyróżnić, jakby wskazać ich nazwy w opisie tego filmiku. No to cóż, to lećmy. Ja jestem Maciek i Klocki i w tym formacie budowy LEGO Miasteczka spełniamy moje marzenia. Pamiętajcie, miniatury w tych filmach są takie bardziej eliptyczne, no i utworzyłem playlistę, żebyście się nie zagubili. No i słuchajcie, założyłem też całkiem niedawno TikToka. Zapraszam Was, żeby śledzić, followować mój profil, czy co tam się robi. Czuję się trochę jak w małej fabryce, kiedy buduję coś dużego. Najpierw otwórzmy kartony Lego Duplo, no a potem rozłóżmy wcześniej zbudowany pagórek. No i zerknijcie tylko, jak to było bezsensownie budowane, jaka ta góra była ciężka. No i nie ma problemu, jakbym miał nieograniczoną liczbę elementów, ale jednak tych klocków w moich zbiorach jest skończona liczba. No i jestem w stanie sporo cennego budulca odzyskać, żeby całą tą górkę zabudować. A klocki Lego Duplo, nie wiem czy wiecie, nie wiem czy pamiętacie, są kompatybilne w ten sposób z cegiełkami i możemy bardzo łatwo i szybko wznieść takie filary, podpory i wiecie jak to działa. No to cóż, zabieram się dalej za rozbrajanie tej góry, a w międzyczasie zastanówcie się, co by do miasta można już na tym etapie dodać. Piszcie komentarze, bo pod tymi odcinkami specjalnymi przeglądam i czytam je bardzo uważnie. Część widzów bardzo dobrze mi radziła i już od początku pisaliście na temat wykorzystania Lego Duplo. Słusznie!
Nie no, słuchajcie, nie mam pytań. Używanie Lego Duplo na takich wielkich makietach to prawdziwy game changer. Zobaczcie, wyciągnąłem dwa wielkie kosze ułomków, <laughs> to znaczy tych zielonych elementów, które będę mógł gdzieś indziej wykorzystać. A Duplo zostało mi całkiem sporo. Oczywiście nie wszystko się nadaje, bo takie daszki czy też kwiaty to średnio, to mało nam utrzyma, ale już takie kwadratowe, prostokątne, a nawet delikatnie zmodyfikowane, to jak najbardziej. O, coś takiego również da radę wykorzystać. Teraz będę równał poziom, tutaj wszystko to wypełniał, no i góra będzie się zbiegać na tym wielkim szarym klocu, a jest to tunel samochodowy. No i widzimy się na ciekawszym etapie prac, na przykład jak będę tutaj robił tunel kolejowy, no bo musi tam być trochę szarych cegieł, żebyśmy spoglądając od przodu nie widzieli zieleni. Jakby staram się budować to realistycznie. No to cóż, jakieś kolejne speedbuildy. Ten akurat speedbuild wyszedł słabo, gubimy ostrość, no i kadr na szary mur jest nudny, ale dobrze to obrazuje, jak mozolne jest budowanie LEGO miasteczka. Z drugiej strony nic w klockach nie dało mi do tej pory większej frajdy, no może tylko makiety ze świata Ouroboros i zadania w LEGO Masters. Zobaczcie, zabawne jest to, że te miejsca na makiecie za chwilę zostaną zabudowane i nie będziecie ich widzieć. Nigdy. Także żegnamy się z lewym narożnikiem makiety. No a teraz robię coś turbo nudnego. Wykorzystuję odzyskane zielone klocki do zrobienia tylnej ściany makiety, takiej obudowy. Będzie całkowicie zielona i mocno uproszczona. Może dałoby radę tutaj na przykład zbudować jakieś rzeczy zakopane pod ziemią. Może kiedyś coś takiego powstanie. Zawsze jest tak, że kiedy mam długą sesję budowania, to puszczam w tle jakiś podcast lub muzykę.
No nie powiem, ten odcinek jest męczący, przynajmniej dla mnie, więc dla was pewnie również. W każdym razie, co teraz chcę zrobić? Ano zamknąć ten pagórek, żeby dalej po tej stronie rzeźbić teren, no i żeby w przyszłości móc na tym wzgórzu umieścić farmę. Jak widać, no zadbałem o to, żeby filary nie przeszkadzały. Faktycznie ten pociąg może sobie tutaj swobodnie cisnąć, no ale też jakoś trzeba te płytki umieścić. I co sobie wymyśliłem? Ano mianowicie wykorzystam te elementy połączone pinami i stworzę jedną długaśną belkę. Wtedy jak jeszcze na górę pójdą płytki, to myślę, że będzie to bardzo, bardzo dobrze trzymać. No i ważne też, żeby filary nie przeszkadzały pociągowi. I tak chyba ma miejsce w tym przypadku. Bardzo dobrze. No i mam dwie opcje. Albo bardzo standardową, czyli po prostu kładę sobie takie płytki 16 na 16, no i właściwie koniec historii, to się świetnie utrzyma. Albo kładę takie płyty konstrukcyjne i to już jest większa operacja logistyczna, pasowałoby to tam z drogą, którą właśnie w ten sposób chciałbym tutaj przyblokować, no ale z drugiej strony, czy na środku utrzyma to jakiś budynek? Może być ciężko. Dajcie mi chwilę jeszcze pomyśleć i za chwilę pewnie podejmę decyzję.
Move for what you gonna be. And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Nawet sobie nie wyobrażacie, jak się cieszę, że udało się zamknąć ten oto zielony pagórek. I powiem wam, to jest wbrew pozorom całkiem wytrzymałe. Ja tam poza nagraniem podorzucałem kilka dodatkowych filarów. Natomiast jeżeli chodzi o tą część, no tu będzie droga dojazdowa. I na razie to jest tak tylko wsunięte. O, bo mamy tutaj specjalny rant, dzięki czemu no nie ma szans, że to do tyłu na przykład spadnie. Myślę, że jak zabuduję to wszystko chodnikami i tak dalej, no to nie będzie takich problemów, że na przykład o, w pewnych momentach to się jakby zapadało do środka. Oczywiście pamiętacie, tam na dole są tunele kolejowe, więc trochę to wszystko jakby jest przez nie wspierane, Ale też nie do końca. W każdym razie na ten moment jestem zadowolony. A tutaj, jeżeli chodzi o tą część trochę trudniejszą, no bo mamy pod kątem umiejscowione tunele, trzeba było sztukować i mam wrażenie, że jest takie dziwne naprężenie materiałów. Trzeba się starać, żeby odpowiednio to tutaj wpasować, ale też nie ma źle. No i tam pewnie przez moment widzieliście, jest w tym miejscu filar, który to wszystko podtrzymuje. Oczywiście w tym miejscu jest trochę grząsko, ale ponownie tunel kolejowy trochę ratuje sytuację. No cóż, to jest tak jak w życiu. Nasze decyzje, nasze wybory niosą ze sobą konsekwencje. Proszę kamerę na moją twarz, bo to jest ważne zdanie tego odcinka. Dokładnie tak jak w życiu, są pewne wybory i konsekwencje, a cała sztuka polega na tym, żeby nauczyć się żyć z tymi drugimi. W każdym razie zaufajcie mi, jeżeli chodzi o detaling, to na razie wygląda jak wygląda, ale mam w tym pewien plan. O, na przykład to delikatne wzniesienie, pewnie za kilka odcinków okaże się dlaczego no tak to zostawiłem. O właśnie, to jest kolejna uniwersalna prawda. Nie od razu Rzym zbudowano, a? Nareszcie coś dla odpoczynku mojej głowy, bo nad filarami i kwestiami inżynieryjnymi trzeba mocno czaszkować, więc wytajlujmy sobie parking, a potem zróbmy chodniki. Miło się to ogląda, a właściwie budując nie trzeba myśleć. Słuchajcie, zupełnie zapomniałem zamówić gładkich szarych płytek 2 na 1, ale spokojnie, pod koniec tego odcinka wszystko będzie już naprawione. Ekipa budowlana przyjechała, żeby wyburzyć pozostałości starej fabryki konserw. W mojej historii miasteczko się rozrasta, potrzeba więcej punktów usługowych i mieszkań, a opuszczone dawno budynki blokują rozwój. Zestaw straż pożarna jest strasznie niedoceniony, natomiast detale tej opuszczonej miejscówki są dla mnie kozackie. Wpadłem na taki pomysł, żeby okrążyć strefę wyburzania nieregularnym drewnianym płotem, żeby wiecie, mieszkańcy się tutaj nie kręcili, bo to niebezpieczne. Dajcie znać, jak to wyszło.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make
Więcej, więcej chodników. Jak człowiek wpadnie w trans, to leci jak na autopilocie.
till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you.
No i mamy, proszę Państwa, pierwszy detal w miasteczku, ławeczka oraz klomb kwiatów.
No cóż, tak to chyba wygląda z odcinkami na temat LEGO Miasta. Buduje się je godzinami, one są męczące, ale za to jaka satysfakcja. Natomiast ten progres wydaje się maluteńki. Zerknijcie na te place budowy, one są czymś w rodzaju placeholdera, bo w przyszłości powstaną tam budynki. Mi się wydaje, że to miasto, miasteczko trzeba będzie powiększyć, ale jeszcze nic nie wyprzedzam. Nie jestem zadowolony o na przykład z tego pagórka, trzeba to ponownie porzeźbić, no ale na przykład to duże zielone wzniesienie nieco wyprostowałem. Oczywiście przydałoby się trochę detalingu, ale to poczekajcie, będą kolejne aktualizacje. No i może ostatnie ujęcie, kiedy sunie po tej makiecie pociąg. Ach, ależ to jest satysfakcjonujące. Tradycyjnie przypominam o łapce w górę, no i piszcie w komentarzach, za co zabrać się w kolejnych epizodach. Hejo, trzymajcie się!